Siemano, z tej strony Janex, a to jest I Wanna Kill the Kamilia 3. To jest nowa seria na kanale, potem jak już była Kamilia 2, trójka też musi się pojawić. Na początek zobaczmy sobie menu główne. O, mamy achievementy. O kurwa, ale tego dużo. Mam nadzieję, że chociaż nie są tak kryptyczne jak w dwójce, a bardziej w remake'u dwójki, bo dwójka oryginalna nie ma achievementów. Ale nie gadamy o dwójce, to jest trójka. No dobra, przechodząc dalej. Jeszcze są opcje, też sobie luknę. Bardzo fajna muzyczka tylko. O kurwa, też screena sobie można zmienić. <clears throat> Tak jakbym potrzebował. Keyconfig będzie akurat ciekawy, na pewno później się przyda. Ale teraz to nie wiem. No dobra, może tak zastrzegę, bo tylko pierdolę, to już prawie 3 minuta filmu. I wanna kill the Kamilia, no, jak w dwójce. Mamy screen z pierwszej Kamili. Właściwie z samego końca jej.
Ale hej, jest w trójce, trzeba się cieszyć. Bez powodu pokażę wam ten i następny kryształ, bo kurwa tak, a potem nie pokażę żadnego. Kryształy chuja dają, dopóki się nie przejdzie całej gry. Bo trzeba mieć choć co najmniej 10, żeby móc zagrać extra stage. Jest możliwe, że kiedyś z jakiegoś rebita bym zrobił. Znaczy to ekstra, czy by mi się chciało, to nie wiem, nie obiecuję niczego. No nic, zaczynamy gierkę. I wanna Conquer the Blow Game 1. Jak byłem jeszcze jebanym noobem, ten screen mnie niszczył. Teraz już tak nie jest. Tak, były dwie śmierci. Protip, Alt plus F4. Aktywuj pełny ekran. Proszę, odpuść sobie. Spierdalaj, dziwko. Pełny ekran jest tak potężny, że proszę się poddał, to jest jedyne, co możesz zrobić. Jadę was kurwy na haksach. Okej, możecie kurwa zrobić. Możecie mnie co najwyżej obciągnąć. Ale to już trochę jest NSFW. Fuck, więc wróćmy do normalnego tematu. A, i teraz to jest w dwa razy dłużej niż Kamilia 2. <clears throat> No dwójce był jeden screen na dany fangame, teraz są po dwa. Też więc myślę, że ten film 20 minut raczej nie będzie trwał, ale no, postarałem się, żeby nie trwał jakoś długo. Ta Kamilia 3 jest chuj długa w porównaniu do dwójki. Akurat świata z Kamili dwójki to jest niecała godzina. A z kolei z trójki to jest 2 godziny i 16 minut ustanowione przez Raidera, takiego Rosjanina. Dosyć zbazowanego Rosjanina, bym powiedział. To się nie zdarza często u nich. I wanna be the Giripossible. Nie kojarzę tego, ni chuja. Ale fajne, szare, lubię nawet. Więc fajnie to wygląda. Muzyka na stage'u też jest zajebista. Też kryształ, ale raczej nie będę po niego szedł. Wyjebane. Mi zależy na przejściu, a nie na 100%. Może kiedyś, ale to kiedyś to nie wiem. To jest takie pierdolenie. Ja dopiero zaczynam, a już gadam o 100%. Żeby chociaż kurwa grę przejść, to by było ciekawie. Co jest jeszcze pojebane, to jest dopiero pierwszy stage, a tu już są takie skoki jak Diamondy. Jak można zobaczyć. I Wanna Be The Hat, również nie kojarzę, co to za fangame. Pewnie jakaś adventure gierka czy Needle, ale chuj wie. Tu dosyć łatwe skoki, dwa pełne. No i Diamond. Jeden z wielu. I wanna Conquer the Blow Game 2. Jeżeli bym tam poszedł w tamten dziwny zaułek, to by się pojawił kryształ, ale mam wyjebane w niego. No i drugi screen. Tu jest ta śmieszna platforma, na którą trzeba po prostu poczekać.
No nic, to teraz poudawajmy, że wstawiłem jakieś filerowe pierdolenie, żeby to nie było zupełnie nudne. No i cyk. I wanna be the NCE. To już chyba była needed gierka. O. Były diamondy, cornery też muszą być. Kamilia, nigdy nie przestajesz mnie zaskakiwać. Zaskakiwać w cudzysłowie oczywiście. No to z typa. Tak, dokładnie, typa, bo to jest Koreańczyk o takim niku. A nie jakaś fikcyjna postać. Znaczy, fikcyjna postać w sumie też, bo to jednak jest jego ocek. Ale no. Chuj w to. Mamy tu kilka diagonali, to jest całkiem spoko. Trochę uderzania głową o sufit. I przytulania ścian. Łatwizna. I wanna Celebrate 100. To grałem. To jest adventure gierka. Ten screen został zbufowany. Bo w Kamili 3 akurat błędy z dwójki zostały wzięte pod uwagę. Nie chodzi mi o błędy w sensie bugi, tylko bardziej chujowe rzeczy w designie i zostało po prostu zrobione lepiej. W dwójce modyfikacja tych screenów kończyła się na dodawaniu lub wyjebywaniu save'ów. Tutaj jest dodawanie kolców nawet. O krok dalej. Żyjemy w przyszłości, kurwa. Nie mogę uwierzyć, że to już jest 2013, co nie? Jest popierdolone, widzowie. Popierdolone na maksa. Po prostu pojebane, ja nie wiem. To je czachę. Hell na Conquer The Blow Game 3. Wow. Cała trylogia już była na tym stage'u. Jest pojebane. No, jest to chyba najtrudniejszy screen z całego stage'u. Nie bez powodu zresztą. O tym zaraz się przekonacie. Ten portal wiedzie do secretu. Na każdym stage'u jest secret. Często dojście do secretu wymaga cofnięcia się przez cały screen, podczas gdy staje się on jeszcze trudniejszy niż był. Ale na pewno sekrety i tam, jakie oferują sekrety, są tego warte. Ukryta zdobycz. Znajdź sekretny etap. Ostrożnie z zrywaniem itemów.
No to jakże fajny gamingowy stage, mieniąc się kolorami. Mam nadzieję tylko, że się żadne jebane LPG nie przyczepią do tego filmu. Nie chciałbym tego. To było chujowe. No i dobra. Ostatni skok tego save'a trochę taki podchwytliwy. Tutaj też ciekawie. Tu wciskamy w prawo i skok w tej samej klatce. Ten save jest z kolei bardzo krótki, mamy tylko trzy dosyć precyzyjne skoki. Tfu kurwa, dwa precyzyjne skoki, co ja gadam. W lewo oraz skok w tej samej. Jeszcze tak ostrożnie. No i teraz zdobywamy tę potkę z Minecrafta i będzie ciekawie. Bo to jeszcze nie jest koniec, musimy się teraz wrócić. I nie ma save'a, żeby sobie zapisać jak pizda. Nie ma. Trzeba się całość teraz wrócić. Ale spokojnie, powiedziałbym, wejście do tego sekretu jest trudniejsze niż sam sekret. Sam sekret jest w miarę okej. Władca zdrowia. Zdobądź przedmiot mikstury zdrowia. Możesz obserwować punkty życia bossów. Ten sekret nie jest jakoś nie wiadomo jak niezbędny do przejścia gry, ale fajnie widzieć, ile HP zostało bossowi. Ma to szczególne znaczenie na ekstra bossach albo ukrytych. Ale o tym kiedy indziej. Bo to jest pierwszy stage, a ja pierdolę o jakichś late game'owych rzeczach, jestem pojebany generalnie. Jestem pojebany, szalony, obłąkany. A tak naprawdę to nie. I wanna be the Ichor. Tutaj jest, na drugim screenie jest dosyć precyzyjny skok. A tak poza tym nie ma nic takiego złego. Ten drop wymaga alignu chyba. Chyba że coś robiłem źle, nie wiem. Tu już jest łatwo. Jeszcze nie. O tutaj. Jeżeli ktoś umie dwa frame skoki robić na klawiaturze, to wystarczy zrobić po prostu drugi skok w środku tego gówna. Jeżeli nie, to drugi skok po lewej stronie. Ale no, wszedłem tak szybko, że tak tłumaczę, że nawet nie idzie złapać, o co chuj mi chodziło. No i reszta to już jest właściwie łatwizna, bym powiedział. Nie ma nic zbyt trudnego. I wanna Enjoy the Game 2. No, całkiem ciekawa screen selekcja. Grałem w Enjoy the Game 2 i no, nie podobało mi się to. Nie podobał mi się ten stage. Taki se był. Ta ciemność wkurwiała.
To się wkurwiała. Nie, chuj w ogóle, chuj to było. No i drugi screen. No, ten save jest dosyć długi. Rzeczywiście chciałem powiedzieć, że nienawidzę frajerów, którzy dają dropgate'a pod koniec długiego save'a. Szubienica się należy takim ludziom. I w ogóle. Nie zajęło mi to tak jakoś długo. I wanna be the white and black. Tutaj można dostać achievement, jeżeli pójdziesz tą trudniejszą trasą. Niestety ja jestem pizdą i poszedłem tą łatwiejszą. Jeszcze taka łatwiejsza jest, ten skok na końcu pierwszego screenu jest dosyć precyzyjny, jak się idzie łatwiejszą. Trudniejszą niekoniecznie. To no, trudniejsza jest dosyć dłuższa. Już mi się nie chciało w ogóle lecieć trudniejszą trasą. Jest tylko drop gate, to nic takiego. No i mamy to. Pierwszy krok. Ukończ pierwszy etap. Początek bólu. Pokażę poprawne podejście na bossie. Gdy nagrywałem Kamilię 2, zrobiłem ten błąd, że w pierwszym filmie zrobiłem dosyć nudny montaż śmierci na pierwszym bossie. Tym razem poprawię to. W rewolucji jak tę grę zrobię rewolucję i po prostu pokażę tę ciekawą część. A teraz zamknę mordę i oglądajcie. I tym akcentem tutorial został ukończony i możemy zacząć grę naprawdę. Ja pierdolę. Ten boss to jest taki noob filter, przez to, że jest PNG. Ale o tym może kiedy indziej. O, to jest autosave. Ale i. No to cześć.